Stowarzyszenie Nowoczesna kropka P L ma powstać, um, zmieniać Polskę, jak rozumiem, ale powstało podejrzenie, że stowarzyszenie tak naprawdę jest takim początkiem tworzenia partii politycznej, dzięki której słynny ekonomista ma znów zasiąść w sejmowych ławach, ustalił Newsweek.
Przepraszam.
No i problem też polega na tym, że wszyscy prognozują, iż to profesor Leszek Balcerowicz będzie takim patronem nowej formacji politycznej, która będzie realizować idee głoszone przede wszystkim przez Forum Obywatelskiego Rozwoju, czyli fundację, którą Leszek Balcerowicz stworzył. Jak to jest? Będzie partia polityczna?
Znaczy, nie wiem, czy dobrze czytam tą depeszę papowską, ale żeby jasne, ja nigdy nie byłem w Sejmie. Nie byłem parlamentarzystą. To chciałbym to podkreślić.
Ale startował pan w wyborach.
Ale nie byłem parlamentarzystą, no to jest tak, że w związku z tym nie mogę znów zasiąść.
Powrócić.
Tak, to jest po pierwsze.
Ale może pan powrócić na listy wyborcze. O, w ten sposób.
A tak. To jest po pierwsze. Po drugie, stowarzyszenie jest oczywiście stowarzyszeniem. Wariantu, o którym pani mówi, nie można wykluczyć. Rzeczywiście rozmawiam z Leszkiem Balcerowiczem, z profesorem Balcerowiczem i z kilkoma innymi osobami. Natomiast na tym etapie skupiamy się na tworzeniu stowarzyszenia i na tym, aby zmienić dyskurs publiczny w Polsce, żeby rozmawiać o rzeczach ważnych, o których zresztą często akurat w E K G rozmawiamy, bo mam obawę, że w debacie publicznej nie są adresowane najważniejsze wyzwania, które stoją przed nami. Kwestia migracji, ale też wysokich kosztów pracy, tego, że w Polsce, pytanie dlaczego w Polsce ludzie relatywnie mało zarabiają, dlatego, że promujemy też tego typu inwestycje, dużo tanich miejsc pracy. Mam wrażenie, że część polityków jest dumna z tego, że jesteśmy tani i to uważa, że cały czas jest naszym, naszą przewagą konkurencyjną. O edukacji, która jednak no, tworzy, powiedzmy sobie szczerze, polskie szkoły na końcu uczelnie też tworzą armię bezrobotnych. Nie wszystkie oczywiście, ale część i to wydaje mi się jest ważny problem do zadresowania. W ochronie zdrowia mamy system, który obiecuje, że wszystko jest za darmo, ale jak ktoś chce dostać się na poważniejszą operację, to musi te kilka lat odczekać i być może tej operacji nie doczeka. I tak długo jak się o tym nie rozmawia, nie diagnozuje się problemów, nie adresuje się fundamentalnych problem, problemów Polski, no to siłą rzeczy potem wychodzi, co wychodzi. I tak podsumowując, ja chciałbym, żeby ta polityka nie polegała na ciepłej wodzie w kranie, bo ciepła woda w kranie jest też w Kijowie. Chodzi o to, żeby w Polsce była perspektywa zarówno dla młodych, jak i dla tych, którzy są już aktywni na rynku pracy od dłuższego czasu.
Rozumiem, że uważa pan, że na scenie politycznej nie ma takiej znaczącej formacji politycznej, która by podejmowała te najważniejsze problemy i nie miała dobrej recepty na to.
Mi się wydaje, tak, wydaje mi się, że w ostatnim czasie, wydaje mi się, że w ostatnim czasie w ogóle debata jest obok tych tematów. Nie widzę nikogo, kto by w tym zakresie zajmował zdanie, od diagnozy poczynając poprzez wizję, dokąd zmierzamy. Natomiast podkreślam jeszcze, że na tym etapie to nie jest tworzone żadne ugrupowanie polityczne, tylko stowarzyszenie. Tego drugiego wariantu nie mogę wykluczyć, ale jest zbyt wcześnie, żeby to w tym momencie ogłaszać.